Bramkarze z ponad setką zdobytych goli na koncie i drużyny, które nie przegrały żadnego meczu przez 4 lata z rzędu. Dzisiaj przygotowałem dla Was prawdziwą piłkarską ucztę, w której zaserwuję Wam 10 niesamowitych rekordów, które prawdopodobnie już nigdy nie zostaną przebite. Ja mam na imię Mateusz, a Wy oglądacie Boisko Prawdy. A zaczynamy od naprawdę mocnego rekordu, bo od wyjątkowej bramki strzelonej głową. W 2011 roku 26-letni Jon Samuelsen, który na co dzień gra sobie w pierwszej lidze norweskiej, dokonał czegoś niemożliwego. W 91 minucie strzelił bramkę głową z własnej połowy, a piłka przeleciała ponad 57 metrów.
Tromsø fikk til å ta gull, og dette kan være årets skåring! Heading fra midtbanen! Jone Samuelsen dreper kampen i Skien!
Pozostaje zadać tylko jedno pytanie. A gdzie był wtedy bramkarz? No, widzimy go w tym miejscu. No i co tu dużo mówić. Bieg, ale ostatecznie nie dobiegł. Zanim przejdziemy do kolejnego rekordu, to chciałbym Cię zaprosić do swojego klubu w grze Football Team, bo jest jeszcze kilka wolnych miejsc, a liga sama się nie wygra. Gierka jest w 100% darmowa, więc jak lubisz symulatory menedżerów piłkarskich i chciałbyś stworzyć własnego piłkarza, trenować, uczyć go nowych trików, a także otwierać paczki, to koniecznie zerknij do opisu, bo tam czeka na Ciebie specjalny link do rejestracji, dzięki któremu dostaniesz na start dodatkowe 200 punktów energii. To z pewnością pomoże Ci szybciej rozwinąć swoją postać i tym samym będziesz mógł szybciej dołączyć do mojego klubu. Do zobaczenia w grze, a teraz przechodzimy już do kolejnego rekordu. Chyba każdy z nas ma jakiś swój ulubiony klub, któremu zawsze kibicujemy i zawsze chcemy, by wygrywał. To teraz wyobraź sobie, że ten twój ukochany klub nie przegrywa żadnego spotkania w swojej lidze oraz żadnego meczu w Pucharze Kraju i ta seria trwa przez 4 lata, czyli 1460 dni. Rumuńska drużyna Steaua Bukareszt rozegrała łącznie 119 meczów i w latach 1985-89 nie przegrała ani jednego meczu i oczywiście tym samym zgarnęła wszystkie krajowe tytuły. Jak to możliwe? Nie mam pojęcia, ale jestem pewien, że przebicie tego rekordu być może już nigdy się nie uda żadnej innej drużynie. A teraz chciałbym Ci kogoś przedstawić. To jest Rogerio Ceni, bramkarz, który może się pochwalić największą ilością zdobytych goli spośród wszystkich piłkarzy grających na tej pozycji. W 2006 roku w meczu przeciwko Cruzeiro po raz 62 celnie skierował piłkę do siatki rywala. Tym samym pobił poprzedni rekord należący do Chilaverta i dzięki temu zapisał się w Księdze Rekordów Guinnessa. Na sportową emeryturę przeszedł w 2015 roku z dorobkiem aż 131 goli zdobytych w oficjalnych meczach.
Który piłkarz w ciągu zaledwie jednego roku strzelił aż 91 goli? Odpowiedź może być tylko jedna. W 2012 roku Messi nie miał sobie równych, a to, co wyprawiał z piłką, było nie tylko piękne dla oczu, ale także niesamowicie skuteczne. W 69 meczach z Barceloną i reprezentacją Argentyny Leo strzelił 91 bramek i tym samym pobił rekord Gerda Mullera, który w 1972 roku strzelił dla Bayernu 85 bramek.
Yeah. Ties close, I whittled them down. Stick it to them by sticking around. A gang online, Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground. Setting up shop. Think I got the message across. Came for the titles, impressing the
Najmocniej wystrzelona piłka w oficjalnym meczu leciała z prędkością aż 222 km na godzinę. I teraz zagadka, kto ma tak mocarne kopyto? Roberto Carlos, Cristiano Ronaldo, a może Hulk? Pewnie cię zaskoczę, ale ten rekord wcale nie należy do żadnego spośród tych piłkarzy, a do Brazylijczyka Roniego. W 2006 roku piłkarz Sportingu Lizbona dokonał tego w trakcie wykonywania rzutu wolnego lewą nogą. Dla porównania słynny strzał Roberto Carlosa w meczu z Francją w 1997 roku miał prędkość zaledwie 137 km na godzinę.
Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide.
Piłka nożna to nie tylko rekordy piłkarzy, ale również ich otoczenia, a w tym także trenerów. Alex Ferguson, czyli żywa legenda, spędził w Manchesterze United aż 27 lat i w tym czasie Szkot zdobył prawie 50 trofeów i został najbardziej utytułowanym trenerem w historii zawodowego futbolu. Oczywiście oprócz Czerwonych Diabłów Ferguson trenował również inne drużyny, ale na temat tego wielkiego trenera wkrótce powstanie oddzielny materiał i z niego dowiecie się o wielu fajnych oraz imponujących rzeczach, dlatego już teraz zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału, abyś nie przegapił kolejnych materiałów. Jaki był największy piłkarski pogrom wszechczasów? Odpowiedź na to pytanie zna Australia, która choć nie pojechała na Mistrzostwa Świata w 2002 roku, to zostawiła wyraźny ślad w trakcie eliminacji. Ślad, a raczej lej po wielkiej bombie, bo w 2001 roku reprezentacja z Australii niczym walec drogowy przejechała się po zawodnikach z wysp Samoa, miażdżąc ich wynikiem 31-10. Najwięcej bramek tego dnia, bo aż 13, zdobył Archie Thompson, ale na usprawiedliwienie reprezentacji Samoa działa fakt, że w ich składzie byli głównie zawodnicy z kadry U20.
Francuz Just Fontaine potrzebował tylko jednej edycji Mistrzostw Świata, aby zapisać się na kartkach historii piłkarskich rekordów. W 1958 roku w Szwecji trafiał do bramki przeciwników aż 13 razy i tej liczby goli zdobytych w jednym turnieju nikt nigdy nawet nie wyrównał. Przykładowo na ostatnim mundialu Mbappe mimo superformy i bardzo dobrego składu strzelił 8 bramek, a jeszcze wcześniej na Mistrzostwach Świata 2018 królem strzelców był Harry Kane, który zanotował tylko 6 goli. A najwięcej bramek w mistrzostwach w ogóle zdobył Niemiec Mirosław Klose, który w trakcie 4 turniejów strzelał celnie aż 16 razy. A teraz zagadka. Ile czasu potrzeba na strzelenie jednego gola? Biorąc pod uwagę jedynie mecze oficjalne, to najszybciej strzelony gol po gwizdku sędziego padł w 1998 roku. Strzelił go Ricardo Oliveira z Rio Negro Capital w meczu przeciwko Soriano w trakcie turnieju rozgrywanego w Urugwaju. Zdobycie gola zajęło mu zaledwie 2,8 sekundy, co w tym samym jest oficjalnym najszybszym strzelonym golem w poważnej piłce nożnej. Czy wiesz, że Anglicy są niepodważalnymi pionierami piłki nożnej? To właśnie w tym kraju po raz pierwszy spisano jej reguły. Nic więc dziwnego, że najstarszym klubem jest Sheffield FC, którego założenie datuje się na rok 1857. Dziś co prawda zespół ten gra w lidze półprofesjonalnej, natomiast spośród klubów uczestniczących w zawodowych rozgrywkach ligowych najstarszy jest Crystal Palace, założony w 1861. Fakt ten wykazano dopiero niedawno i czeka on jeszcze na oficjalne potwierdzenie z FIFA. I właśnie tym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy materiał. Podobnych rekordów jest całe mnóstwo, dlatego jeżeli spodobał Ci się ten odcinek i chciałbyś zobaczyć kolejną część z tej serii, to zostaw łapkę w górę, abym wiedział, że jest zainteresowanie i wtedy z miłą chęcią przygotuję dla Was drugą część. Z mojej strony to wszystko, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem.